Hey, was war das? Zum Teufel war das? Du schaffst das! Fang an zu beten! Na!
Macht ihn! Brauch Munition! Bist du dir überhaupt Mühe?
U, z czego ja w ogóle biję? Zmień tryb broni, kurde koleś!
Bleib stehen! Mist! Lade nach!
Nie ściało. Najpierw chciałbym przeładować.
Du hast doch wohl keine Angst.
Może jeszcze pozbieram jakieś lepsze broni od przeciwników. Ktoś mnie jeszcze musi szukać.
Geh weiter. Du bist lächerlich!
Gdzie ich słyszę? Wszyscy? Chyba tak. Dobra, żyjemy. Mieliśmy jeszcze jakieś ruiny w okolicy. Chyba tędy trzeba będzie zeskoczyć. O, więcej naboi. Wyśmiejcie. Dynamit? Uuu, hejże, jak to działa? No, ciekawe, można kombo wykonać w takim razie. Może bym zdewastował w sumie jakieś elementy otoczenia, ale to nie jestem pewien. Nie widziałem żadnych kruchych ścian.
Jeszcze ktoś chce przyjść na pojedynek. Kogoś tam widzę. Dlaczego on patrzy się w drugą stronę? Panie. Jaki detektyw?
Ich hab's gewusst. Haha, da bist du ja!
Ile on żyje?
Hey.
No!
Du bist tot, Freundchen.
Ist verfehlt! Ha!
Oh nein!
Du hast hier nichts zu suchen!
Dobra, teraz mamy kłopot. Jezu, co z wami, panowie? Co ja wam zrobiłem? Zaraz będą skracali dystans pewnie. No witam.
Das klingt seltsam. Ich gehe nachsehen.
Nikogo tu nie ma.
Hör auf zu schießen!
Jak się strzela?
Halt ihn ab! Ja, bin dabei.
No nie, broń mi się popsuła, co jest tędy.
Pass auf, wo du hinschießt. Ich hab genug von dir. Gibst du dir überhaupt Schnipp ihm das Licht aus. Wer bist du? Das? Halt sofort an. Jetzt. Nimm die Waffe runter, verdammt.
Du hast nichts zu suchen!
Jeszcze jakiś pies był w okolicy, ale chyba się wystraszył strzałów. Ja to wszystko robię w samoobronie. Kurde, miałem jakiś pistolet, gdzie on wypadł. Okej, teraz możemy iść. Co oni tu jeszcze mieli w okolicy? Bo to już jesteśmy w sumie koło Sfinksa. Hmm, dlaczego ten bohater tak broń wywala bez sensu? To jest trochę mało przyjemne. Jak się tylko próbuje jakkolwiek uleczyć, to od razu jest problem.
Nie, zobaczmy tereny Sfinksa jakoś tam w podziemia. Dałoby radę się przedostać, się okazuje. Zaraz to jeszcze zobaczymy. Też przydałoby się jakieś leczenie albo żywność. Od dłuższej pory nie miałem żadnych dodatkowych opcji. Tak głęboko, gdzie ja się udaję? Są jakieś tajemnice. Hmm, mogę jakoś rzucić tą broń? Dobra, okej, tak przejdźmy. Nazista. Wpis o Meroe, ósmego maja tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty. Przybyłem tu z Meroe na wschodnim brzegu Nilu. Meroe było równie wspaniałe co tajemnicze. Setki piramid skrywających sekrety, których samo wyobrażenie przyprawia mi o drżenie. Jeden z nich odkryłem w grobowcu, ścianę pokrytą pięknym pismem meroickim. Nie znając tego języka, próbowałem zinterpretować niektóre symbole. Jeden z nich przykuł moją uwagę. Widziałem go już wcześniej w koptyjskim manuskrypcie znalezionym w Aleksandrii, posążek Ra. Gorączkowo szukałem innych wskazówek w niezliczonych hieroglifach i oto były trzy piramidy, jedna wyższa od pozostałych. Grobowiec faraona Cheopsa. Tak właśnie dowiedziałem się, że legendy, legendarny posążek Ra musiał być pogrzebany gdzieś w Gizie. Podobno jest wykonany ze szczerego złota. Słońce zniknęło za horyzontem. Pora iść spać, choć obawiam się, że zaśnięcie będzie trudne ze względu na dziwne odgłosy, które od jakiegoś czasu słyszę nocami.
Jest tu od dawna.
Nie wiem, czy ja przy okazji jakiejś misji głównej nie wykonuję obecnie. Um, dobra, zamykamy.
Was? Dieses Geräusch.
<laughs> Jeszcze przetrwał. <laughs> Przez szparę go rozwalamy. Najlepiej. Jeszcze ktoś tam się znajduje? Chyba nie. <laughs> Jaka taktyka.
Dobra, przydałyby się jakiekolwiek bandaże twórcy, naprawdę. Bo od dłuższej pory niczego nie mieliśmy. Jezu Chryste, że żarty sobie robicie?
Verdammt! Ich lade nach!
No nie wejdę tędy już. Ale porąbane.
Begebe mich in Deckung!
Ziel beibringen. Flucht ist zwecklos.
Basti! Hey!
Mam nadzieję, że to ostatni. Nie, ja już gram na oparach. Mam jeden strzał. Nie było od dłuższej pory żadnych bandaży, żadnych leczeń, a tu strzelanina na maksa od dłuższej pory. Muszę jakkolwiek sobie wyposażyć. Dobra, mamy przynajmniej zapis rozgrywki chyba. Coś się tam pojawiło w górnym prawym rogu ekranu. Więc przynajmniej tyle. Dobra, zobaczmy jeszcze Sfinksa. Tam jeszcze w podziemiach coś się znajdowało w sumie. Zaraz się pokażę. Dobra, może od samej góry wejdźmy. Jak dalej? Na haku? Gdzie się w sumie próbuję dostać? Jakoś na sam szczyt, ale nie jest to aż takie proste. Nie widzę jakiejś odpowiedniej ścieżki. No to już jest najwyższe piętro, na którym byłem. Mogę się wyżej jeszcze wspiąć? Wydaje mi się, że nie ma opcji, nie wiem. Może tędy. Jakieś dokumenty, nic nie ma. O, zdjęcie?
Stela snu. Jak zaglądanie w przeszłość.
To mamy i Sfinksa wybornie. O, tędy co jeszcze jest?
Wieża obserwacyjna z dodatkowymi informacjami. Coś tu mamy? O, pączki, wyśmiejcie. Tego potrzebowałem. Nie, tak. Jemy bułę. Owoce raczej się aż tak bardzo nie będą przydawały, tak mi się wydaje. Dobra, coś tam staminy, żem otrzymał i tyle. E, dobra, w takim razie co my jeszcze mamy? Podziemia najbardziej interesujące. Podziemia pod Sfinksem. Co to może być? O, jest i bandaż. Karta z koła fortuny. Karta tarota wielkich arkanów przedstawiająca koło fortuny.
Hmm, ciekawe.
Co cię zatrzymało, Strambo?
Cóż, ciebie też miło widzieć.
Próbuję otworzyć takie wielkie drzwi, ale nie wiem jak.
Nie wiem, czy ja głównej historii w sumie nie rozwiązuję obecnie. Takie mam wrażenie. Strój robotnika, okej. Strona z dziennika. Wpis z dziennika, dzień trzynasty. Odkryłem osobliwe wgłębienie w ścianie. Nie jestem pewien, co o tym myśleć. Od jutra Meyer przejmie obowiązki kierownika wykopalisk. Będzie kontynuował badania Brandt. Dzień szesnasty. Adalbert pojawił się, ględząc o generatorach i jakiejś awarii zasilania. Powiedziałem mu, że nie mam czasu na jego bzdury. Ten człowiek jest prawie tak samo nieznośny jak jego brat. Otrzymałem telegram z Watykanu. Znaleźli artefakty. Czekam na powrót Vossa Meyer. Dzień siedemnasty. Znalazłem złoty medalion. Może powie nam, jak wejść do sanktuarium strażników. Schowam go w strefie rekreacyjnej do czasu powrotu Vossa. Meyer.
Naziści znaleźli jakiś złoty medalion. Zabrali go do swojej strefy rekreacyjnej.
Ten medalion sprawia wrażenie ważnego, nie sądzisz?
W porządku. Ruszajmy i odbierzmy im ten medalion.
Idź sam. Ja zostanę tu i poszukam informacji o mojej siostrze.
A może się zamienimy rolami? Nie wiem, posążek Kra, zobaczmy, co ja w ogóle śledzę. E, Sanktuarium Strażników zlecenia. Chyba tą misję właśnie wykonuję, a przygoda to posążek Ra. Hmm. Może to warto było w sumie jeszcze śledzić. Zaraz, zaraz. A dlaczego mi to pokazuje w tym roku? Iść do na targ wioski. Hmm. Może postaram się jeszcze wycofać na poprzednie tereny. Coś tam widziałem w miarę interesującego. Że jakaś główna misja była w okolicy. Chyba jeszcze trochę wcześniej. A nie, ja się do niej nie, nie dostanę raczej obecnie. To światło jest potrzebne. Hmm. Sanktuarium Strażników. Właśnie nie jestem pewien. Znajdź złoty medalion. Okej, to będzie ta misja. Nie, może warto było ją wykonać. Chyba idę mniej więcej w dobrą stronę. Tak jest, to jest jakieś dodatkowe miasteczko, z tego co rozumiem. To już chyba jakoś niedaleko kolei przy okazji. E, F? Gdzie to w ogóle mogę zejść? Co jest? Nie, już tu byłem. No cóż. Dobra, to nie można ufać podobnym kwestiom. Straciłem ileś pasków zdrowia przez to. Bohater się nie wspiął niestety. To jest jakiś teren nazistów, stacja pogodowa. Co my tu mamy?
Was, du hast hier nichts verloren.
Scherz! Ha! Du bist Schloss!
Nie rezygnujcie, dopiero zacząłem!
Nie, już chyba wszystkich mamy załatwionych. W takim razie pora poczytać informacje. Mamy kilka interesujących kwestii. Nie wiem, czy to przypadkiem nie będzie jakaś zupełnie inna misja. Tajemnicza notatka. Klasyfikacja chmur. Chmury wysokie, chmury średnie, chmury niskie. Chmury rozbudowane w pionie. Odręczne pismo jakieś tam. Może się przyda. Dziennik chmur, dziennik chmur, data dwudziesty trzeci dziesiąty tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy. Mamy jeszcze jakieś informacje, czyste niebo zamazane. To jest jakiś sekret, czy o co chodzi? Nie wiem. Częstotliwość radiowa, częstotliwość dająca dostęp do transmisji radiowych Wehrmachtu.
Częstotliwość radiowa. To coś dla Giny.
Nowe odkrycie. E, śledź. A, czyli będziemy musieli oddać. Zaraz e, wrócimy. Znaczy nie wiem, czy zaraz, może trochę później jeszcze. <laughs> Nie, no nie będę pałki zamiast sztucera zabierał. To się mija z celem. A tędy? A, czyli to będzie jednak jakiś sekret, ale nie mam pojęcia, jak to odblokować. Co my tu mamy? A może to chodzi o godzinę? Która jest godzina? Druga. Dziesięć? O to by chodziło, nie wiem. Czy to ma jakikolwiek sens? To chyba nie może być aż takie proste. Co ja robię? Nie, to nie ma sensu. Dobra, co widzę? Że jest przypis od zera do dziewiątki wszystkich chmur. Więc może to ma jakiś sens. Odręczne pismo trzynaście zero dziewięć szesnaście dziesięć. Okej, wydaje mi się, że wiem, o co może chodzić. Ale to jest trochę zaawansowany szyfr. Czyli robimy zdjęcie tego, co się tutaj znajduje. Teraz escape, dziennik chmur? Nie, co jest? Sprawdź. A, dobra, już wiem. Czyli na tej pierwszej kartce było, były cztery daty. trzynasty dziesiąty. Zaraz, trzynasty dziesiąty, co było trzynastego dziesiątego? Cirrus to jest zero.
Yy, później był dziewiąty. Stratus. Stratus to jest co? sześć. zero sześć. Następnie trzecia data to szesnasty. Nie wiadomo. szesnasty a czternasty. Um, Kolumblo jakiś tam. To jest dziewięć. Czyli zero sześć dziewięć. Tylko trzeciego nie wiadomo, o co chodzi. Zaraz zobaczę. Czy moja teoria jest słuszna? zero sześć. Tu musi być dziewięć i to po kolei wszystkie sprawdzamy. Nie o to chodzi? Co jest? Kurde. A nie, źle mam zaznaczone. Teraz.
To jest to.
Dobra. Atlas chmur rozwiązany.
No dobrze.
Leki w Gizie, przewodnik z informacjami o butelkach z lekami znajdujących się w Gizie. Dobra. To mi się przyda. Dobra, co warto było w takim razie jeszcze zrobić? Jakieś... Mamy inne tereny okoliczne, tędy, to już może być trochę ryzykowne, a tędy przeciwnicy? Ile oni potrafią przetrwać? Nie chcę strzelać do psa już. Psy są niewinne. W ogóle chyba nie można psa zastrzelić w tej produkcji. Już walczyłem wielokrotnie z nimi, ale one się poddają po prostu i tyle. Co się dzieje? Ja tu tylko z bronią przychodzę. Nazistowska strefa rekreacyjna. Dobra, to może być trochę ryzykowny teren. Potężny cios. Zadajesz większe obrażenia naładowanymi atakami.
Mogę się z tej książki czegoś nauczyć.
Nie, zawadiakę wolę mieć. To było trochę mocniejsze. O, jeszcze ile amunicji do rewolweru. Nie, to trochę wchodzę na ryzykowne tereny. Nie wiem, czy już teraz chciałbym je wszystkie sprawdzać. Nie było przypadkiem jakiejś misji w okolicy zupełnie innej. Dziennik. Jesteśmy bardzo blisko, śledź. Dobra, zobaczmy. Czy jestem tu mile widziany? Chyba tak trochę średnio.
Może się przyjaźnicie.
Weź tam zamknij ten gwizdek.
Wie wär's damit?
Hey, hey! Oh, oh, er ist K O!
Gefunden.
Bleib stehen!
Da, hey, du hättest jemanden treffen können.
Am Marsch! Licht aus! Na!
Patrz i ucz się!
Dobra, chyba wszyscy załatwieni. Kurde, jaka rozruba, aż mi klatki spadają, muszę przyznać. Już naprawdę mam jakieś trzydzieści F P S ów w obecnej lokacji, albo nie wiem, może trochę więcej przez te wszystkie ciała. No ale jakoś wyszło. Bandaż. Jeszcze miałem swój w sumie rewolwer. Nie, może warto jakiś wyższy poziom trudności nawet zagrać. Na normalu wychodzi całkiem prosto. No to są w sumie przyjemne walki. Dobra, co my tu mamy? Szukamy jakiegoś medalionu podobno, który ma nam odblokować nowe tereny. Ale jakoś tego nie widzę. Może tędy?
Muszę znaleźć lepsze ujęcie.
Grali w jakiegoś pokera. Znaczy nie pokera, kartę innego rodzaju. O, jest medalion.
Co my tu mamy?
Starożytny medalion z symbolem pasującym do drzwi odkrytych pod Sfinksem.
Jesteś.
Karta waleta, walet kier z napisanymi na nim nazwiskami Genca i Vosa.
Walet. Służący lub szelma. Hm.
I to było na tyle, jeżeli chodzi o obecne miasteczko. Nie wiem, jeszcze były chyba jakieś dodatkowe namioty, tędy przykładowo. A na środku?
Nie, chciałbym coś zjeść, come on. Szukam kolejnych buł. O, kolejna karta króla. Król Pig z napisanymi na nim nazwiskiem Vossa i narysowaną czaszką. Jaki groźny był.
Na dworze króla.
Zdjęcie.
Nie mam czasu na oglądanie bzdurnych przygód.
O, kolejne butelki. Dobrze, że zauważyłem. Nie wiem, chyba tyle. Chyba że jeszcze jakoś na obrzeżach, ale raczej wątpię. Dobra, to w sumie zrobiłem całkiem niezłe postępy, więc w tym miejscu raczej zakończę odcinek. A w kolejnym materiale jeszcze zobaczę te podziemia pod Sfinksem. Więc tak, jeżeli was to interesuje, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka po kolejne materiały. No i w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.